Witam! Od 20 minut w drodze na jeziorko. Godzina 4:50. Jeszcze jakieś 25 minut i będę na miejscu. Pokopię trochę w wodzie. Zobaczymy, co tam ludzie pogubili. Najpierw jadę na miejsce, gdzie jeszcze nie byłem. Nigdy. A jak tam będzie Lipton, to jadę na sprawdzoną miejscówkę. To widzimy się w wodzie. Hej! Od jakiegoś czasu jestem już w wodzie. Jakieś 20 minut do wschodu słońca. Rybki się spławiają. I pierwszy ciekawszy sygnał. 19:20, 5 zł z PRL-u. I kawałek szkiełka. Lecimy dalej. Tym razem mamy złotóweczkę z PRL-u. Lecimy. I jeszcze jedna. Tak, tutaj PRL zawsze wychodzi. Tym razem moje ulubione 2 złote. Czyli jak do tej pory sam PRL. Obok dwójki kolejna złotówka.
Lecimy. No i co mam pokazywać, jak tylko takie rzeczy wpadają. 2 złote PRL. 17, 18 sygnał. Lecimy dalej. Rozpoczyna się wschód słońca. Tylko że chmury są, także nie widać słoneczka. A my mamy sygnał 13 stały, 20 zł. Te mniejsze takie. Oczywiście PRL. Pierwsza współczesna monetka, 2 grosze. I jeszcze jeden piątal.
Bateria i taka jakaś kulka metalowa. Pewnie od jakiegoś łożyska. Lecę dalej. Siadaj. Dwuja. Lecimy. Jestem bogatszy o 20 groszy. Jakby kawalątek miedzi. Grosik współczesny. Gruba waluta współczesna. 2 złote. Sygnał 19. Lecimy. Kawałek aluminiowego czegoś i od zamka. Woda spokojniutka, tam sobie wędkarz łowi rybki. Po prostu cudownie. Dobra, a ja lecę do... Zmieniłem trochę miejsce. Przeszliśmy parę metrów i wpadło 10 groszy PRL. Aluminium. Tym razem jakaś dupka od czegoś. Lecimy. I kolejne 10 groszy, tym razem współczesne. Lecimy. Ołów. Takie coś maciupkie. Przez sito mi uciekało. Ale dorwałem.
Wow, tego się nie spodziewałem. Przy samym brzegu praktycznie. 2 złote. I to te aluminiowe. 21. Płyciutki sygnał. Dobra. Lecę dalej.
Tylko glony.
Sygnał 17, 18. Przy pomoście. Szukajcie, a znajdziecie. Taka biżuteryjka w końcu. Miedziane. Prawdopodobnie. Ale jest wężyk. Cieszy. Super. Zawsze to biżuteria. Dobra, to ja lecę jeszcze dalej. Jeszcze jeden współcześniak. 2 złote. 18, 19 sygnał. Tuż obok tej dwójki był jeszcze sygnał 12. Wyciągnąłem kapsla, nie tego, tego. A pod kapslem był jeszcze jeden sygnał, 19. 5 złotych z PRL-u. Jak to się przykrywają te sygnały. Dobra, lecę dalej. I mamy to. Najpierw węża mieliśmy w wodzie, a teraz proszę. Tym razem chyba sreberko. Niestety bez oczka. No i trochę zleżało. Ale to już chyba będzie sreberko. Jeszcze parę minut i będę się zawijał. To na razie. Jeszcze złotóweczka przy pomoście. I widzimy się na podsumowaniu. Witam na podsumowaniu. Co tam wpadło dzisiaj? Puszeczki, kapsle, gwoździe, trochę szkła, zawleczki, zapalniczka, tutaj kolory, ta kulka ciekawa.
Monety współczesnych 4 złote 34 grosze. I PRL dzisiaj rządził. A wpadało tego dwa pierścioneczki. Ten odpustowy, taki jakiś wąż, żmija i taki sreberko. Niestety oczko odpadło, ale jest, to najważniejsze. Pochodzone, posprzątane, poznajdywane i tyle. Cieplutko, widzicie, woda spokojniutka, ale czas się zawijać. Dobra, nie przedłużam. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. Hej!